Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, ekspert afiliacji i topowy wydawca programów partnerskich w Polsce. W tym nagraniu podsumujemy sobie moje działania z sierpnia, ale na samym początku chcę powiedzieć Tobie, że jeśli zostaniesz do końca tego nagrania, to pokażę Ci, jak możesz otrzymać takie oto cudeńko. I nie mówię tutaj wcale o tym szwajcarskim Atlantiku, tylko o czymś dużo bardziej wartościowym, mianowicie o opasce ekspert afiliacji, które, która posiada również takie logo, zobacz, ciśniemy, taki hashtag ciśniemy, motywacyjna opaska na rękę, którą właściwie chcę Tobie wysłać całkowicie na mój koszt i pokryć również, no nie tylko koszt opaski samej, ale koszt przede wszystkim przesyłki. Zobacz, mam tego trochę, więc jeśli zostaniesz do końca, to otrzymasz ode mnie dwie sztuki takich opasek na mój koszt. Taka zachęta, żebyś został do końca. Pamiętaj również o łapce w górę już teraz, żeby nie zapomnieć później, o subskrypcji, jeśli tego nie robisz, o komentarzu, to może na końcu, jeśli to wideo będzie dla Ciebie wartościowe, i o udostępnianiu tego szerszemu gronu, jeśli to, czego się tu dowiesz, będzie miało według Ciebie sens. Więc podsumowanie moich działań w programach partnerskich w sierpniu tylko z afiliacji, czyli tylko z tego jednego elementu, na którym zarabiam w internecie, z całego spektrum, bo zarabiam również na e-bookach, na kursie, na innych rzeczach, ale chcę tutaj pokazać, w jaki sposób i ile przede wszystkim zarabiam na afiliacji, po to, żebyś mógł sprawdzić, czy jest to coś dla Ciebie, czy wyniki, które robię, również Ciebie satysfakcjonują. Być może tak, a jeśli tak, to pokażę Ci, w jaki sposób również możesz takie wyniki mieć. Dlatego będzie to mega wartościowe wideo. Zaczynajmy. Pierwszy program partnerski, w którym działałem, to był program leadstar i od razu będziemy sobie zapisywać do kalkulatora, ile tutaj wniosków było, czyli poleconych produktów, jakie są za to pieniądze, tak żeby to wszystko było tutaj zapamiętane. Więc siedem wniosków, które mamy z Leadstara, tak, tutaj nie zjeżdżam, tu jest ta liczba akcji, czyli tych wniosków, ale pokazuję tutaj również, że to są wysokopłatne C P A czy C P S, to są generalnie C P S-y, tak zwane sprzedaże już, natomiast tu jako C P A jest to pokazywane, ale są to w każdym razie wnioski płatne minimum stówkę, często dużo, dużo więcej, więc mamy tutaj mBanki, mamy tu również I N G, osiemnaście wniosków, więc sobie dodamy osiemnaście. Do tego dodajemy sobie e-brokera. W e-brokerze tych wniosków już było ciut więcej. Mamy zaznaczone wysłane, mamy, dobra. siedemdziesiąt osiem wniosków. Tak. I ostatni program, w którym działałem, to był program M dwa M, ale tu musimy sobie wejść w miesiąc poprzedni, z tego względu, że w panelu głównym wyświetlają się tylko wnioski z danego miesiąca, których jak widzieliście zresztą, pomimo tego, że wniosek się, że miesiąc się dopiero zaczyna, już jest całkiem sporo. Więc wysłane wnioski, zakres dat, wybieramy miesiąc sobie poprzedni, Cyk, miesiąc poprzedni, zastosuj. Czekamy chwilkę, aż się przemieli. Tych wniosków trochę tutaj było, więc dajmy chwilę programowi i lecimy na sam dół. O, jeszcze myśli. Dobra, to jeszcze chwilkę. Dobra. pięćset czterdzieści sześć wniosków. pięćset czterdzieści sześć. To się równa sześćset czterdzieści dziewięć wniosków łącznie. Każdy wniosek płatny minimum tą stówkę. Choć są przypadki jak na przykład w e-brokerze, gdzie nawet trzy stówy się liczą, bo jest tam podstawa plus jeszcze premia za każde na przykład trzy sprzedaże. A że tych sprzedaży robimy naprawdę sporo, no to to wychodzi nawet trzysta złotych za wniosek, ale ja tutaj na potrzeby filmu liczę tą stówkę. Wiem, że nawet ta stówka potrafi już zrobić wrażenie przy tej ilości wniosków, więc wypłata miesięczna sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Jeśli jest to dla Ciebie satysfakcjonujące, myślę, że powinieneś jeszcze chwilę zostać tutaj na tym wideo, bo pokażę Ci teraz, w jaki sposób również Ty możesz zacząć robić takie wyniki. I nie będę Ci tutaj proponował żadnego projekciku, żadnej magicznej metody. Nie. Proponuję Ci konkretny, sprawdzony system zarabiania na afiliacji, którym sam działam i patrząc po wynikach ogólnopolskich, tak nie działa praktycznie nikt poza właśnie ludźmi, którzy tutaj są. Więc Akademia Afiliacyjna jest to mój kurs dotyczący afiliacji, zarabiania na afiliacji w sposób uczciwy, legalny, przy poświęcaniu naprawdę niewielkiej ilości czasu, ale dający naprawdę potężne zarobki. Zresztą tutaj w panelu głównym pewnie jak spojrzałeś, coś tam widać, coś tam się nalicza. I teraz, poza oczywiście tym, że ja tu zarabiam, no to pokazuję Ci, że również moi kursanci tu zarabiają. To są troszkę stare screeny już, ale już mamy osoby, które zarabiają dwadzieścia tysięcy miesięcznie, trzydzieści tysięcy miesięcznie i tak dalej, to się fajnie skaluje. Więc to nie jest tak, że wejdziesz w pierwszy miesiąc, nie? I od razu zarobisz sto tysięcy, ale jeśli naprawdę się sprężysz, zastosujesz to, czego uczę, wdrożysz to, to do tej dyszki spokojnie w tym pierwszym miesiącu dotrzesz. Cały kurs składa się z dziesięciu modułów, jest to naprawdę konkret, tu nie ma żadnego lania wody, tutaj nikt nie będzie ci mówił, że uwierz w siebie i zdobędziesz cały świat. Nie, tutaj będziesz miał konkrety. To kliknij, zrób to, tutaj przyciśnij, tutaj to wrzuć, tyle i tyle pieniędzy za to dostaniesz. I sobie skalujemy ten biznes. No i właśnie, na samym początku mówiłem Ci też, że otrzymasz ode mnie dwie sztuki takich opasek. Dołączając do Akademii Afiliacyjnej poprzez stronę akademia afiliacyjna kropka p l otrzymujesz z automatu dwie sztuki takich opasek. Tak jak widzisz, trochę ich mam, Więc poza tym, że dostaniesz ode mnie konkretną wiedzę, jak zarabiać, dostaniesz te opaski, to dostaniesz również system, jak skrypty, strony, kolejkę maili, listę mailingową, źródła ruchu i całą masę innych takich drobnych elementów, tak zwanych narzędzi marketingowych poprawiających konwersję, jak pliki C R M i tak dalej. Nawet jeśli te nazwy teraz brzmią dla ciebie jakoś magicznie, nie wiesz w ogóle, co to jest, to to tylko tak brzmi. Cały system jesteśmy w stanie zmontować maksymalnie w ciągu kilku godzin, więc tego samego dnia, gdy dołączasz, jesteś w stanie już wygenerować pierwsze dochody. Co najważniejsze, cały koszt dołączenia do kursu zwraca się natychmiast po wdrożeniu tej wiedzy. Więc tak jak Ci powiedziałem, wchodzisz, działasz. Jak nie działasz, to nie zarabiasz, ale jestem przekonany, że z taką ekipą jak nasza po prostu aż chce się zarabiać. Ostatnio osoby na naszym czacie zaczęły wrzucać już pliki pieniędzy i faktycznie, tak jak pokazuję, takie pliki pieniędzy, wypłat z M dwa M, wypłat, które otrzymały właśnie po wdrożeniu tego, czego dowiedziały się w Akademii Afiliacyjnej. Więc jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe i według Ciebie może być wartościowe również dla Twoich znajomych, dla Twoich bliskich, być może ktoś szuka pracy, stracił pracę, być może jest chory na tyle, że nie może iść do tej pracy, coś się stało, jakiś wypadek, to pokaż mu tą stronę, pokaż mu tą, to wideo i będzie Ci na pewno wdzięczny do końca życia, bo wiem, że takie pieniądze, fakt, pozwalają na fajne, przyjemne życie, ale na pewno mogą też pozwolić w wielu ciekawych sytuacjach. Nie trzeba się dzięki takiej wiedzy prosić o pieniądze bliskich, znajomych, nie trzeba wrzucać żadnych zbiórek internetowych, siadasz do kompa, klikasz i wiesz, że dostaniesz pieniądze bez proszenia się innych o to. Więc podziel się tą wiedzą, to jest naprawdę bardzo wartościowa wiedza, którą teraz dostajesz ode mnie za darmo, możesz to puścić po internecie. Co więcej, jeśli masz jakieś doświadczenie z afiliacją, bądź chciałbyś dopytać, śmiało pisz komentarze. Również w kwestii afiliacji zachęcam do tego, żeby pisać komentarze pod moimi filmikami na YouTubie. Pisz o tym, co Cię interesuje, czego byś się chciał dowiedzieć. To sprawi, że będę miał temat na kolejne filmy, będę nagrywał to, czego Ty się chcesz dowiedzieć, a nie to, co mi się wydaje, że powinieneś wiedzieć. Więc śmiało pisz, zachęcam gorąco do tego. Łapka w górę, komentarz, udostępnienie, no i subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie robisz. W tym nagraniu to już tyle. Jeśli podobało Ci się, no to zapraszam do kolejnych filmów, ale dużo fajniej będzie, jeśli zaczniesz po prostu działać razem z nami. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!